Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. W dniu dzisiejszym Renault Espace. Samochód z dwa tysiące piętnastego roku, jednostka diesla jeden sześć, wyposażony w automatyczną skrzynię biegów. Aktualny przebieg niecałe sto trzydzieści jeden tysięcy kilometrów. Samochód był sprowadzony w-, z Francji, obecnie jest zarejestrowany w kraju od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj nasz klient wybrał test Maxi. Niestety ogłoszenie już wygasło, mm, nie dostaliśmy tutaj tego ogłoszenia w celu no, weryfikacji, można tak powiedzieć, takiej wstępnej, tylko mamy takie ogólne informacje już z raportu. Co do ceny, y, samochód oscyluje w granicach około pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Zaraz połączę się z ekspertem Jakubem, który miał okazję oglądać ten samochód dla naszego klienta i wspólnie razem omówimy sobie przebieg oględzin, jak ten samochód wypadł w naszym raporcie. Zapraszam do oglądania.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Jakub, słyszymy się?
Halo, halo, dzień dobry, cześć.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, miałeś okazję oglądać taki ładny, fajny Espace, więc przybliż nam proszę przebieg tych oględzin, czy sprzedawca brał w nich udział, czy też nie. No i oczywiście, co nas najbardziej interesuje, czy nasz klient, e, dobrze wybrał swój przyszły nabytek, no czy też będzie musiał sobie poszukać czegoś niestety, ale innego.
E, tak, to się zgadza. E, jak dostałem zlecenie, tutaj niestety ogłoszenie już było, e, po terminie, było wygaszone, także jakby dostałem tylko informację o, o marce, o modelu pojazdu i tak naprawdę dopiero e, na miejscu mogłem się przekonać, co to będzie za auto. Na miejscu mamy Espace'a dwa tysiące piętnasty rok.
Mhm.
Auto na pierwszy rzut oka wyglądało ładnie, wyglądało świeżo i już przy tutaj pierwszym, że tak powiem, spotkaniu bliższym z tym samochodem można było zauważyć na lakierze do-, dosyć dużo różnych zarysowań, otarć, takich dużo zaprawionych lakierem, typowo po handlarsku, y, jakieś tam za-, zadrapania, różne obicia lakieru były ewidentnie tak zaprawione dosyć, no słabo jakościowo, tak to ujmijmy.
Mhm. Sorki, że tak powiem, wchodzę Ci w zdanie. Y, to był samochód sprzedawany przez osobę trudniącą się, że tak powiem, handlem, czy to był samochód z rąk prywatnych?
E, to był samochód sprzedawany przez osobę fizyczną, e, która kupiła samochód od handlarza rok wcześniej, także tutaj już był, już powiem, klient docelowy handlarza, e, który rok pojeździł samochodem i postanowił się go pozbyć.
Mhm.
E, oficjalnie z tytułu jakby do otrzymania samochodu służbowego ten samochód mu przestał być potrzebny.
Jasne. A jeszcze tak dopytam z ciekawości, m, tak jak już wspomniałeś, już jakieś tam zaprawki, już jakieś naprawy lakiernicze i tak dalej. Y, czy ten Właściciel obecnie był świadom oczywiście jakichś tych napraw, jakichś tych szkód, które ten samochód gdzieś tam pewnie w przeszłości miał, czy, czy nie był w ogóle tego świadom i się zdziwił podczas sprzedaży, że jednak coś więcej się dowiedział niż podczas zakupu tego samochodu?
Tutaj sprzedający powiedział mi, że, że ten handlarz, u którego samochód kupił, e, powiedział mu o jednej szkodzie na tylnym prawym błotniku.
Mhm.
W zasadzie on nie wiedział, na którym błotniku dokładnie. Powiedział, że jeden z błotników był malowany, był przetarty i był malowany i tyle, tyle on wiedział, a o reszcie się dowiedział ode mnie, do czego też przejdziemy jakby w dalszej części rozmowy.
Okej.
Generalnie e, jeśli chodzi o kontrolę zewnętrzną, tutaj faktycznie pomiar powłoki lakierowej potwierdził naprawę prawego tylnego błotnika oraz prawych tylnych drzwi.
Mhm.
Tutaj na błotniku mieliśmy wartości do trzystu mikronów, także generalnie nie są to jakieś znaczne wartości. Jeśli chodzi o prawe tylne drzwi, to tutaj już wartości zmierzone były do tysiąca sześciuset mikronów, także tutaj trochę więcej, że tak powiem, szpachli było nałożone.
Mhm.
No drzwi akurat w Espasie nachodzą tutaj dosyć znacznie na błotnik i są dosyć mocno narażone na te, na te gdzieś tam przycierki, także tutaj czyli po prostu jakaś taka drobna parkingowa szkoda. Element nie był gdzieś tam wycinany, wymieniany, błotnik został, że tak powiem, fabryczny, tylko, tylko była tutaj powierzchowna naprawa lakiernicza, więc to gdzieś tam auta nie dyskwalifikowało. Dalsza część oględzin wykazała niestety kolejne ingerencje blacharsko-lakiernicze, o których już sprzedający nie wiedział, nie był świadomy lub udawał, że nie był świadomy. Tutaj były ślady szkody z przodu samochodu, ponieważ widać było ślady demontażu elementów blacharskich pod maską. Reflektory przednie nie miały fabrycznych nalepek z oryginalnej produkcji, więc reflektory tutaj prawdopodobnie były wymieniane również, a także przy dalszej kontroli wyszło, że tylny zderzak był również naprawiany, mocowania tylnego zderzaka tutaj z poziomu kanału, z poziomu tutaj od spodu były połamane, także zderzak też gdzieś tam ucierpiał. Całość ogół kontroli wykazał, że samochód miał szkodę z przodu, szkodę z tyłu oraz ten wspomniany przez sprzedającego błotnik prawy tylny.
Mhm.
Także tutaj tych szkód było kilka. Jeśli chodzi o lakier, tych uszkodzeń dosyć sporo było, jak, jak na auto, które ma sto trzydzieści tysięcy przebiegu. Gdzieś tam prezencja tego samochodu była, była trochę, myślę, że poniżej oczekiwań co do, co do takiego samochodu. E, opony były z dwudziestego trzeciego roku na przedniej osi, na tylnej osi opony z dwa tysiące dwudziestego roku, także mieliśmy tutaj dwie różne opony na osiach zamontowane. Opony, które niestety były zużyte w sposób znaczny i w sposób nierównomierny. Generalnie zużycie bieżnika wskazywało tutaj na jakieś problemy z geometrią oraz ze zbieżnością kół oraz opony pomimo może nie jakoś bardzo starego rocznika, miały już znacznie spękaną gumę bieżnika, także opony tutaj definitywnie nadawały się do wymiany.
Mhm.
Jeśli chodzi o same felgi, tutaj ich stan był przeciętny, powiedzmy, widoczne były ślady gdzieś tam użytkowania w postaci obić i zarysowań rantów oraz typowe tutaj dla, dla renówki utlenienia aluminium widoczne na felgach. Idąc dalej, jeśli chodzi o wnętrze, Wnętrze było zabrudzone w sposób taki no, eksploatacyjny, może nawet trochę ponadeksploatacyjny. Tutaj mamy taką perforowaną, dziurkowaną tapicerkę skórzaną i niestety w tych dziurkach był, te, te dziurki były całe takie pozalepiane aż brudem, więc osoba, która się zajmie detailingiem takiego wnętrza, na pewno będzie miała co robić przez, przez wie, wiele godzin z jakąś igiełką i odkurzaczem. Ta, także tych zabrudzeń było dosyć sporo. Jeśli chodzi o zużycie wnętrza, tutaj jakiegoś nadmiernego zużycia nie było, raczej takie typowe, eksploatacyjne przetarcia na boczkach, gdzieś tam fotela kierowcy, eksploatacyjne zarysowania plastików, także tutaj co do samego zużycia raczej uwag nie miałem, bardziej takie kwestie czystości wizualne.
Mhm.
Elektronika wnętrza podczas kontroli cała była sprawna. Był problem z mechanizmem szyberdachu, który przy zamykaniu pracował bardzo ciężko i tak naprawdę ledwo się ten, ten szyberdach zamykał. Przeszliśmy dalej właśnie do, do kontroli komory silnika. Tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, w komorze silnika zauważyłem ślady demontażu elementów blacharskich, zauważyłem, że lampy nie są oznaczone oryginalnie naklejkami właśnie z datą produkcji i widać tutaj było w komorze silnika wyciek w okolicy bloku silnika, w okolicy obudowy skrzyni biegów.
Okej.
Ten wyciek był dosyć rozległy, ciężko było ocenić dokładne miejsce, także tutaj zapisałem, że to jest do dalszej weryfikacji w warunkach warsztatowych. I następnie wjechaliśmy na stację kontroli pojazdów, gdzie właśnie od spodu również ten wyciek był widoczny właśnie w okolicach skrzyni biegów, także na pewno tutaj jednostka napędowa była do kontroli pod kątem wycieków oraz zapocenia olejowe, wycie-, wycieki olejowe zauważyłem na półosiach, także z jednej i z drugiej strony e, uszczelniacze półosi puszczały ten olej, były widoczne tutaj gdzieś tam zapocenia. Jeśli chodzi o kontrolę od spodu, ona wykazała niestety dalsze problemy z takimi eksploatacyjnymi rzeczami. Tuleje wahaczy przednich były spękane, to jest taka typowa przypadłość Espace'a. W zasadzie w każdym Espace'ie prędzej czy później kompletne wahacze z przodu są do wymiany właśnie z uwagi na te tuleje, które są, są, są dosyć słabej jakości, nawet jeśli chodzi o oryginał.
Mhm.
Pękane również były tuleje od drążków systemu four Control. Z tyłu mamy ten siłownik, który odpowiada za skrętną tylną oś i tuleje w, w, w jego tych drążkach kierowniczych również były popękane. Potwierdziło się również te oględziny z, jakby z pierwotne opon, że, że również od wewnątrz, e, oglądając samochód z kanału, ta, ta, ta guma bieżnika była dosyć zużyta. Jeśli chodzi o zużycie tarcz klocków, tutaj zużycie dosyć znaczne i na przedniej osi, i na osi tylnej. Duży rant na tarczy. Jeśli chodzi o zużycie klocka hamulcowego z przodu, tutaj było około osiemdziesiąt procent, z tyłu około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zużycia. No i tak jak wspomniałem wcześniej, od spodu tutaj z poziomu kanału zauważyłem, że z tyłu są popękane mocowanie, mocowania tylnego zderzaka, tutaj, tutaj jakaś szkoda z tyłu była i zderzak nie był wymieniony, tylko był gdzieś tam naprawiany i to, i to nie w sposób dokładny. Idąc dalej, podłączyłem komputer diagnostyczny, który wykazał mi pięć błędów w modułach.
Mhm.
Jeśli chodzi o jazdę próbną, tutaj jakby ten problem ze zbieżnością się również potwierdził.
Mhm.
Podczas jazdy na wprost kierownica była przekrzywiona, więc to też potwierdziło, skąd właśnie jest, jest to nierównomierne zużycie opon. Idąc dalej, tutaj sprzedający nie przedstawił żadnej dokumentacji serwisowej od auta. Wspomniał, że ma w domu jakieś faktury za naprawy, których dokonywał, aczkolwiek patrząc na stan samochodu i jakby tutaj wiele problemów eksploatacyjnych pod kątem właśnie tych kwestii zawieszeniowych, pod kątem opon, no to tutaj niestety jeśli chodzi o eksploatację, to ten samochód wymagał dosyć istotnych tutaj nakładów finansowych, żeby, żeby powymieniać te wszystkie wymienione aspekty.
Mhm.
Możemy przejść do podsumowania. Czyli tak, mamy samochód sprowadzony z Francji rok wcześniej przed, przed dokonaniem oględzin.
Mhm.
W przeszłości samochód miał uszkodzony przód, tył auta oraz prawe tylne drzwi, prawy tylny błotnik. Sprzedający wspomniał nam tylko o prawym tylnym błotniku, o szkodzie przodu ani tyłu nic nie wiedział lub zataił przed nami ten fakt. Samochodu nie poleciliśmy właśnie z uwagi na te szkody blacharskie, z uwagi na te liczne tak naprawdę eksploatacyjne rzeczy, takie jak właśnie te tuleje w zawieszeniu, pękane opony, widoczny wyciek oleju z jednostki napędowej, widoczne zapocenia z tych półosi.
Dokładnie.
Prawdopodobnie ktoś, kto ten samochód rok wcześniej kupił, kupił go nieświadomie, właśnie bez gdzieś tam wykonania takiego raportu, czy też gdzieś tam weryfikacji samochodu na, na, na jakimś warsztacie, który mógłby ten stan auta trochę przybliżyć, bo patrząc na, na gdzieś tam zużycie tych opon, podejrzewam, że one już w momencie zakupu rok wcześniej były zużyte w sposób podobny. Myślę, że, że problem ze zbieżnością też się nie pojawił miesiąc wcześniej, tylko, tylko raczej był już od samego początku. Gdzieś tam może są to właśnie kwestie po jakiejś kolizji przodu, gdzie, gdzie był jakiś element zawieszenia demontowany i później ponownie montowany, także ktoś kupił samochód od handlarza rok wcześniej, pojeździł nim, zobaczył, że, że nie jest to samochód dobry, że wymaga on znacznych nakładów finansowych i po prostu zdecydował się na jego sprzedaż. No i tutaj plus dla naszego klienta, że się zdecydował na taką kontrolę, bo uniknął tak naprawdę auta, które wymaga sporych inwestycji, który ma jakąś tam niejasną przeszłość napraw blacharsko-lakierniczych i raczej nie byłby to dobry zakup.
Super, bardzo fajne podsumowanie. Jak najbardziej się z Tobą zgadzam. Też tak podejrzewam, że pewnie tak jest, że obecny klient, który sprzedaje ten samochód, nie do końca był świadom, nie sprawdził sobie tego samo-, samochodu przed zakupem, uwierzył sprzedawcy, kupił, pojeździł nim rok czasu. Być może, że to, co wspomniał, jest prawdą, a być może, że jest tak, jak, jak mówisz, że po prostu przekonał się, w jakim stanie jest ten samochód, jakiego jeszcze nakładu finansowego będzie to auto wymagać, żeby doprowadzić je to faktycznie do stanu takiego, można powiedzieć, bezpiecznego użytkowania. No i stwierdził, że najlepszą decyzją w jego przypadku będzie sprzedaż. Niech ktoś inny się, że tak powiem, z tym martwi i ma kto inny z tym problem i niech inwestuje kto inny w ten samochód. Fajnie, jeszcze raz Ci dziękuję za fajne i szczegółowe omówienie przebiegu oględzin. Słyszymy się następnym razem podczas kolejnych nagrywek serii ciekawych przypadków. Cześć, pozdrawiam Cię.
Dzięki również, pozdrawiam, cześć.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N.
gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Więc drodzy widzowie, nie przedłużając, nie ma co tu więcej mówić. Sami widzieliście, dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z nami, co o tym sądzicie, o takim podejściu, no o takim nawet samochodzie w takim stanie. Czy to jest auto godne polecenia? Warto w takie coś iść? Dokładać, wymieniać, inwestować? Czy wykładając już takie pieniążki lepiej kupić coś, co ma nas cieszyć, ma nam służyć i sprawiać przyjemność z jazdy. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.